Cześć, ja jestem Neksu i na wstępie szybkie przypomnienie. Otóż prowadzę drugi kanał, na którym to możecie znaleźć content paranormalny. Także wpadnij w pierwszy link w opisie i zostaw subskrypcję na drugim kanale, a ja już nie przedłużam i zapraszam cię do ciemnej strony internetu.
Okay, all right. So, again, so what brings you out here today?
Well, I was coming out here to.
Glasses off.
EDP445 był wielkim youtuberem z ponad 2 milionami subskrybentów. Na swoim koncie zebrał również 180 milionów wyświetleń, ale stracił to wszystko. EDP został oskarżony o uwodzenie nieletnich i wchodzenie z nimi w bardzo wyraźne konwersacje, posuwając się do tego, że wysyłał nieodpowiednie zdjęcia, delikatnie mówiąc. Był przekonany, że to normalna rzecz i większość ludzi tak robi. Zastanawia mnie tylko, jak bardzo był odklejony od rzeczywistości. Po rozmowach za pośrednictwem DM-ów na Instagramie, w końcu umówił się z jedną z dziewczynek na spotkanie. Poszedł na miejsce, gdzie wierzył, że będzie widział się z trzynastolatką, jednak to była pułapka.
Any weapons on you?
No.
I'm going to say we were Sophie the whole time, okay?
Okay.
So if you want this to go well, I recommend you have a talk with us, okay?
Okay, cool. What's up, man?
What's up?
No fist? Okay. No fist bump?
I don't fist bump people like you, man, to be honest.
Okay, so answer, how old is she?
Okay. 13.
13, okay. And you said, okay, all right.
Correct.
Mężczyzna momentalnie się do wszystkiego przyznaje. Wygląda również tak, jakby nie rozumiał, że zrobił coś złego. Jego sprawa niestety nie miała finału w więzieniu, ponieważ osoby, które zasadziły na niego pułapkę, również nie byli dobrymi ludźmi, a cała akcja była nieprofesjonalna. Gdyby zadzwonili na policję przed faktycznym zdemaskowaniem go, funkcjonariusze mogliby zebrać istotne dowody i postawić go przed sądem. EDP445 został zdemaskowany przez innego internetowego twórcę, znanego pod nazwą Chad Goldstein. Nie sądzę, że to oni przyczynili się do zakończenia kariery mężczyzny, ponieważ mieli na swoim koncie filmy, w których to wyzwaniali na infolinie, które pomagały osobom czarnoskórym i w kółko powtarzali tak zwanego N-worda.
I'm sorry to interrupt again. Another thing, the reason this video took so long for them to put out is because he wanted to wait for it to get full monetization. So that's why he kept hyping it up, and the reason why he kept pushing it back, because it wouldn't get full ads on it. Like, he does a good thing in the worst possible way.
To wszystko sprawia wrażenie, że ci ludzie tworzą te filmy z demaskowaniem tylko dla pieniędzy i uwagi, a nie po to, aby być strażnikami moralności. Nie będę wnikał zbyt głęboko w wiadomości pisane przez EDP, ale porozmawiajmy krótko o następstwach. Oczywiście mężczyzna został zbanowany na YouTube, ale wielokrotnie próbował powrócić do mediów społecznościowych i za każdym razem został na nowo blokowany. Dla niektórych nie była to wystarczająca kara. Ludzie zaczęli go śledzić, aby całkowicie zrujnować mu życie.
Gdy widzieli go w jakiejś pracy, natychmiastowo dzwonili do menadżerów, aby ci go zwolnili. Gdy wynajmował mieszkanie, właściciele go z niego wyrzucali po otrzymywaniu licznych skarg. Niestety, ale ten PDF się nie poddaje i do dnia dzisiejszego ma profil na Instagramie, na którym zebrał ponad 30 tysięcy obserwujących.
I'll allow at this, I think what we did was we asked that the media use one camera, and I've allowed a microphone to be placed up here at the bench.
Fantastic Adventure był amerykańskim kanałem skierowanym głównie do najmłodszych. Założycielką kanału jest Michelle Hobson, która kręciła filmy, a dzieci występujące na nagraniach są przez nią adoptowane. Content, który tworzyła, wydaje się być nieszkodliwy i wyglądał tak, jakby dawał mnóstwo frajdy dzieciom. Bawili się one nerfami, zostały spuszczane na linię, tak jakby były superbohaterami, po prostu bardzo nieszkodliwy content. Jednak Hobson poza kamerami znęcała się nad swoimi dziećmi. Były one zmuszane do występowania przed kamerą oraz torturowane. W sumie 7 dzieci zostało spryskanych gazem pieprzowym, pobite pasem lub po prostu były zamykane w szafie całymi dniami. Nie otrzymywały również jedzenia i wody w ramach kary, jeśli nie pamiętały swoich kwestii, które miały wypowiadać do kamery. Po tym jak kanał przekroczył barierę 800 tysięcy subskrypcji, jej najstarsza 19-letnia córka postanowiła zadzwonić na policję. Warto również dodać, że dziewczyna od wielu lat nie mieszkała z matką, a Hobson miała również dwóch starszych synów. Ci natomiast wiedzieli, co dzieje się w domu i mimo tego nie zawiadomili służb. Gdy medycy robili obdukcję dzieciom, dość szybko odkryli, że są one niedożywione. Po tym jak zaoferowano jednemu z nich paczkę chipsów, te bało się je zjeść, ponieważ nie chciało, aby mama wyczuła zapach jedzenia z oddechu. Hobson zmarła krótko przed tym, zanim zapadł wyrok w jej sprawie, a dwóch dorosłych synów zostało oskarżonych o niezgłoszenie nadużyć wobec dzieci. Generalnie Hobson już wcześniej chorowała, a w pewnym momencie hospitalizacji przestała przyjmować leki, co doprowadziło do jej śmierci. Być może wiedziała, że resztę życia spędzi za kratkami, dlatego postanowiła wybrać łatwiejszą drogę. Oczywiście jest to tylko spekulacja.
So I recently purchased some hamsters from PetSmart. Oops.
Leighton Allen LeBut, znany jako Dolly Flash. Jego content opierał się głównie na przesyłaniu animacji tworzonych z gliny. Ten content był dość niepokojący. Wydaje się, że w tych nagraniach spełniał swoje fantazje, z których w większości nawet wam nie mogę pokazać.
Oczywiście nie trzeba być psychopatą, aby tworzyć tego typu treści, jednak tak nie jest w przypadku Dolly Flesh. Prowadził on również konto na Twitterze i Instagramie, jednak na drugiej platformie został zbanowany. Często publikował rzeczy, które były tak zwanymi red flagami. Na przykład: gdy miałem 12 lat, miałem obsesję na byciu piękną dziewczyną. Pamiętam, jak patrzyłem na okładkę Britney Spears w sukience i czarnymi włosami. Mówiłem innym, że chciałbym, aby to ze mną zrobiła. Nadal nie można tego podpinać pod objawy psychopatii. Można by pomyśleć, że jest to Twitterowicz, który po prostu chce zwrócić na siebie uwagę. Jednak to wszystko się zmienia, gdy dodaje wpis o tym, że ma w planach kupić sobie kilka chomików. Następnie przesłał na YouTube film, w którym bawi się z tymi zwierzakami.
So, I recently purchased some hamsters from PetSmart. Oops. Sorry. I got 3 of them. I haven't thought of names yet. Not so good with names because I can't keep up with, think, like, make up my mind when it comes to names.
Następnego dnia wrzuca na YouTube film, w którym to odbiera życie tym zwierzętom w bardzo brutalny sposób. Film został usunięty niemal natychmiastowo, jednak znalazłem krótkie opisy tego, co działo się na nagraniu. Wbite szpilki, utopiony, wrzucone do mikrofali. Około 10 dni później Layton został aresztowany. Następnie został zwolniony po wpłaceniu kaucji wynoszącej $1000. Gdy ludzie się o tym dowiedzieli, zaczęli protestować przed lokalnymi sądami, a po roku odbyła się jego rozprawa. Został skazany na 18 miesięcy więzienia i 5 lat nadzoru policyjnego. Gdy funkcjonariusze podczas śledztwa zapytali go, dlaczego to zrobił, ten odpowiedział, że był znudzony. Po odsiadce i powrocie do szkoły, jednemu ze swoich znajomych powiedział, że ma w planach odebrać życie każdej osobie ze swojej klasy, ponieważ dziewczyny go odrzucały. Stworzył wiele planów, takich jak zatruwanie wody w fontannie czy umieszczanie gazu musztardowego w wentylacji. Jego kanał został zbanowany, a ostatni ślad, jaki można znaleźć na temat człowieka w internecie, urywa się w 2021 roku.
W tym przykładzie nie poruszę tematu tylko jednego youtubera, jednak porozmawiamy o kanałach ratujących zwierzęta. Pozornie te kanały wydają się postępować właściwie, ratując zwierzaki, które przez długi czas były niedożywione lub ranne. Wszystko początkowo wydaje się piękne, bo przecież oni pomagają bezbronnym zwierzaczkom. Jednak wiele z tych kanałów podrzucało zwierzęta w niebezpieczne miejsca, po to, aby następnie nakręcić film przedstawiający ich ratunek. Jest bardzo mało prawdopodobne, że człowiek w jednym obszarze spotka tak wiele rannych zwierząt, aby móc kręcić filmy z ich ratowania. Więc ci youtuberzy sami musieli tworzyć scenariusze i udawać, że im pomagają. Na platformie znalazło się ponad 3000 takich kanałów, które czerpały profity z tego typu treści. Ale jak zostały te kanały obnażone? Było zbyt wiele niespójności, w tym jak zwierzęta wyglądały na początku i na końcu filmu. Jednym z przykładów może być twórca Nick, który uratował szczeniaka z raną na szyi, która rzekomo była spowodowana przez ugryzienie większego psa. Ten zaaplikował lekarstwo, a zwierzak został całkowicie wyleczony. Ludzie zauważyli, że ślad nie wyglądał na ugryzienie, a raczej na przecięcie. Również wygojenie się rany w tak krótkim czasie wydaje się niemożliwe. Nasuwa się tylko jeden wniosek. Ten człowiek specjalnie ranił zwierzęta przed nagraniami, aby później stworzyć fejkowy film, w którym je ratuje. Jakbyście chcieli, abym dokładnie zgłębił temat i stworzył osobny film, dajcie znać w komentarzu. Jednak problem jest taki, że te filmy nadal generowały ogromne wyświetlenia oraz pozytywny odbiór ludzi. Gdy jeden z innych twórców postanowił obnażyć twórczość Nicka, ten został zbanowany na platformie, ale nadal w odmętach internetu kryje się mnóstwo kanałów, które robią krzywdę zwierzętom, aby później je niby uratować i przy okazji zbić na tym fortunę.